Czy wiesz, że odpowiednio wcześnie wykryty rak szyjki macicy daje bardzo duże szanse na skuteczne wyleczenie? Podobnie jest w przypadku raka trzonu macicy, który daje najlepsze rokowania w leczeniu nowotworów ginekologicznych. Rola profilaktyki jest nieoceniona, a dostęp do nowoczesnych technologii sprawia, że istnieje coraz więcej sposobów na skuteczne leczenie nowotworów narządu rodnego kobiety. W tym materiale przekażę Ci najważniejsze informacje na temat raka jajnika, raka endometrium i raka szyjki macicy. Zostań ze mną i dowiedz się, jak zadbać o swoje zdrowie. Nazywam się Magdalena Bizoń, jestem doktorem nauk medycznych i specjalistą z zakresu ginekologii onkologicznej. Pracuję w zespole eksperckim zajmującym się operacjami robotycznymi nowotworów ginekologicznych w Centrum Chirurgii Robotycznej Grupy LUX MED. Swoje życie zawodowe związałam z leczeniem pacjentek z chorobami nowotworowymi narządu rodnego kobiety, a w tym filmie podzielę się z Tobą moim doświadczeniem i praktyczną wiedzą. Czym rak jajnika różni się od innych nowotworów ginekologicznych? Rak jajnika często wykrywany jest w zaawansowanym stadium choroby z powodu braku charakterystycznych objawów. Niestety na wczesnym etapie może przebiegać bezobjawowo. Mogą pojawiać się dolegliwości związane z przewodem pokarmowym, co często wydłuża czas diagnostyki, ponieważ wielokrotnie są to symptomy ignorowane przez pacjentki. Zaliczamy do nich ból w podbrzuszu, wzdęcia, uczucie pełności, powiększenie obwodu brzucha, zmieniony rytm wypróżnień, czyli biegunki albo zaparcia, problemy z oddawaniem moczu. Regularne wizyty u ginekologa i badania kontrolne odgrywają w tej kwestii ogromną rolę i mogą pomóc we wczesnym rozpoznaniu choroby. Kiedy zgłosić się do ginekologa-onkologa w przypadku raka jajnika? Rak jajnika to rozpoznanie stawiane dopiero po badaniu histologicznym podejrzanego guza jajnika. Wobec powyższego każda pacjentka z guzem jajnika z podejrzeniem raka jajnika powinna zgłosić się do ginekologa-onkologa pracującego w ośrodku referencyjnym. W praktyce oznacza to, że należy skonsultować się ze specjalistą w momencie rozpoznania podejrzanego guza w badaniach obrazowych. Dzięki temu istnieje szansa na szybkie rozpoczęcie leczenia i całkowite wyleczenie. Co warto wiedzieć o raku trzonu macicy? Otyłość, cukrzyca i nadciśnienie tętnicze mogą być czynnikami ryzyka raka endometrium. To prawda, choroby cywilizacyjne faktycznie zwiększają ryzyko zachorowania na raka trzonu macicy. Z tego powodu profilaktyka i zdrowy tryb życia, czyli aktywność fizyczna i redukcja masy ciała, odgrywają tak ważną rolę. Objawy takie jak krwawienie po menopauzie, krwawienia między miesiączkami, obfite upławy, bóle podbrzusza powinny być wskazaniem do wizyty ginekologicznej. To prawda, każdy niepokojący objaw powinien być skonsultowany z ginekologiem i być podstawą do wykonania niezbędnych badań. Tylko niektóre wyniki raka endometrium powinny być omawiane z ginekologiem-onkologiem.
Fałsz. Każda pacjentka z rozpoznaniem raka endometrium, czyli raka trzonu macicy, powinna zgłosić się na konsultację do ginekologa-onkologa, by ustalić dalsze postępowanie, a leczenie powinno być przeprowadzone w ośrodku referencyjnym leczenia nowotworów trzonu macicy. Leczenie uzupełniające jest niezbędne po każdej operacji raka endometrium. Fałsz. Według najnowszej klasyfikacji molekularnej raka trzonu macicy wyróżniamy cztery typy raka. Ustalenie wskazań do leczenia uzupełniającego odbywa się w oparciu o typ raka, stopień zaawansowania nowotworu i profil kliniczny pacjentki. Są jednak takie sytuacje kliniczne, gdzie nie ma konieczności leczenia uzupełniającego, a pacjentka pozostaje tylko pod obserwacją poradni ginekologii onkologicznej. W jaki sposób chirurgia robotyczna pomaga w leczeniu raka endometrium? W leczeniu chirurgicznym raka endometrium rekomendowane są techniki małoinwazyjne, czyli laparoskopia i chirurgia robotyczna. Chirurgia robotyczna polega na wykorzystaniu stabilnych ramion robota do utrzymania w nich precyzyjnych narzędzi chirurgicznych, którymi steruje ginekolog-onkolog siedzący przy specjalnej konsoli chirurgicznej. Ruchy jego nadgarstków przekładają się na ruchy narzędzi zginających się wielokierunkowo niczym ludzki nadgarstek. Dodatkowo wizualizacja trójwymiarowa, kilkunastokrotne powiększenie, większe niż w laparoskopii, ułatwiają dotarcie do trudno dostępnych miejsc i dokładną preparatykę tkanek. Dzięki tej nowoczesnej technice procedura chirurgiczna przeprowadzana jest w sposób niezwykle precyzyjny, z minimalną utratą krwi, dzięki czemu czas pobytu w szpitalu jest krótszy, a rekonwalescencja przebiega szybciej. Dlaczego profilaktyka w przypadku raka szyjki macicy jest tak istotna? Pozwól, że przedstawię Ci najważniejsze fakty dotyczące raka szyjki macicy, które pomogą Ci zrozumieć, w jaki sposób możesz zwiększyć szanse wczesnego wykrycia choroby i skutecznego leczenia. Wykrycie raka szyjki macicy we wczesnym stadium zwiększa szanse na podjęcie skutecznego leczenia i daje możliwość całkowitego wyleczenia. Szczepienia przeciw wirusowi H P V zmniejszają ryzyko zachorowania na raka szyjki macicy. Cytologia pozwala na wykrycie stanów przednowotworowych i nowotworowych, nawet gdy nie występują żadne objawy kliniczne. Infekcja wirusa H P V, wczesne rozpoczęcie życia seksualnego i palenie papierosów to jedne z głównych czynników ryzyka zachorowania na raka szyjki macicy. Szczepienie przeciw wirusowi H P V warto wykonywać przed rozpoczęciem inicjacji seksualnej. Kobiety w wieku od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu dziewięciu lat mogą skorzystać z programu profilaktyki raka szyjki macicy raz na trzy lata. Chłopcy i dziewczęta w wieku od dziewięciu do czternastu lat mogą skorzystać z darmowych szczepień przeciw wirusowi H P V w ramach powszechnego programu.
Nowotwory kobiece to temat, o którym można opowiadać godzinami. Mam nadzieję, że informacje, które przedstawiłam w tym materiale, pozwolą Ci lepiej zrozumieć złożoność tych zagadnień. Na koniec chciałabym powtórzyć jeden kluczowy komunikat. Nie zapominaj o profilaktyce. W ten prosty sposób możesz zadbać o swoje zdrowie i rozpoznać chorobę nowotworową na jej wczesnym etapie, co zwiększa szanse na całkowite wyleczenie.